Dzisiaj sobie gram w Brawl Stars i jak ktoś z was nie grał, to nie uwierzycie, co jest za oferta na święta. Oczywiście jeszcze nie ma update'u, ale zobaczcie. Mega box za darmo, co to jest? Te punkty mocy mnie nie interesują. My sobie robimy trochę zły challenge dla moich małych skrzynek. Mam tu ich 93 i chyba no może te 3. Czekaj, pierwsza skrzynka. Co dropnie? Carl, Piper. No to już wybieram Carla i gramy. No więc gramy, klikamy. Później może tą Piperką. Oczywiście gramy duo. O nie, Frank, najgorzej. Frank nie zawsze jest dobra. A ten zasrany Leon podruba Leona. Dobra, niszczymy sobie skrzynkę. Moim zdaniem tak się powinno niszczyć te skrzynki, bo wiecie, taki jest life hack. O nie. Durax. Durax, jestem Duraxem. Aha. Hach. Oho. Leon sramia ten, jaki posrany normalnie.
Ha. No Carl był ciężki, teraz Piperka.
Triangulation rocks the nation.
O, odnowiła mi się skrzynka. Spoko. Bo mi coś dropło, bo mam dużo szans. No, oczywiście mam 14%. Nie naładowałam sobie oczywiście telefonu. To jest mój zwyczaj. No tutaj dobra. Po tamtą skrzynkę nie idę. Czemu on miał na imię Firefox?
You're welcome.
No, tutaj załatwiłem ten problem 5 był. No nie miałem szans. Aha, minus 3. I zawsze mamy to 5. Czy nie 5, tylko 6.
Come get it.
Dobra, ja stanę tutaj sobie zagram raz Bibi. Kolejna skrzyneczka. Piper nie. Pam. Dobra, Piper nie, bo już graliśmy.
Come on, we can
No w sumie ten Piper, ale jednak już nie. Bo wygraliśmy Piper. No oczywiście nie.
Get scrappy. Just a scratch.
O Boże. No idź po tamte cubesy. Nie, on chce mnie zostawić pewnie. O, mądra głowa. Jednak.
Scrapyard.
Dobra, ja sobie już tam pójdę.
Oh, you'll pay for this.
Tam drużyny. O nie, dobra. Biczuło.
Oh, you'll pay for this. Just a scratch.
No i co? Tak się wygrało. Tutaj na koniec odcinka, to oczywiście to na sam początek. No dobra, przestał mi pokazywać za darmo, ale fajna, czekam. Teraz mały boksik kolejny, Rico, Daryl. Okej. To była ostatnia skrzynka. A jak coś, to ja nie mam monet. Sobie dobra. Och no. Ja nie chcę nawet tam iść. No, chciałbym nabić ale no, Barley. No, idę sobie tutaj po skrzynkach. Jak widzicie, widzę, nie chcę się troszeczkę na YouTube. No sam się czuję, że gram nubem. Ale sprawdzam krzaki. Nic nie jest nubem. Aha, teraz jestem nubem. To nie było to kolejne. Nie, to jeszcze nie wygląda. No cóż, teraz Daryl. 7 to jest fajnie. Daryl myślę, że będzie złą to albo w sumie. Zagrajmy jeden hit i mamy skrzynkę, no dwa hity. Okej. Poko loko. Idź po tamtą skrzynkę. Ja idę gdzieś indziej, na przykład tutaj. Ja się chcę.
Frank ten. Ha! Co widzisz? O nie, najgorzej. No, tylko 3 cube i jesteśmy w takiej sytuacji. Ej, do focha! Aha. No, sorry za brzydkie słowa, ale po prostu myślałem, że go zabiję. Ostatnia skrzyneczka. Rico Carl. Niestety nie mogę. Dobra, to na koniec odcinka sobie otworzymy Mega Boxa. Ciekawe, co wyleci, oby 6. Nowa postać! Nowa postać! Ej, weź mi to, Nita Bogold. Frank. Aha. Aha. Myślałem, że 5 ticketów, 5 gemów. Ach. Myliłem się co do tej oferty. Jest jakie to. Dobra, Frank, zawsze coś. Zawsze to niż nic. No to tak miałem procent, nie legenda. 007. No troszkę mi spadły. Troszkę mi spadły. Dobra. Jakby to by był Leon. Albo jakaś legenda. No to ja bym chyba... Nie wiem, co bym zrobił, ale...
What's this?
Gdybym to dropnął. Albo to. Albo to.
Calm down, everyone.
Lub to. To by było... Albo nawet mityk by mnie zaskoczył.
You have been bested.
Ale serio, epic. Dobra, Frank. Nie. Zagramy sobie, jak mi będzie. Na solo modu. Ale to nie Megabox się udał. Megaboxik się udał. O Boże, jak Frank mało bije tutaj. Nie, proszę, Tara, nie rób mi tego. No. I co trzeba było? O nie, Leon, kameleon!
No. Nie miałem szans, może jeszcze raz. +1, lol, za ósme miejsce. Tak, bo jestem ranka 0. Ale czemu nie dropło nic lepszego, tylko musiał akurat Frank. No przynajmniej nie dropnął więcej żaden epic. O, tam jest Genie. Hej. Serio? Ha, chciałem tylko skrzyneczkę. Nie rób mi tego, proszę cię, Genie. No weź mnie zostaw. Genie. Dobra, weź mi zamyśl. Dobra, przyszłem tylko po to. Nie chcę się z tobą bawić, Gene. Więc Frank na czwartym. Dobra. Tutaj może tymczasowego swojego jestem tym Frankiem. No weź mnie zostaw. Proszę. To jest tylko mnie nie traf. Ha. Ja się oszukał, ale dobra, mnie to za bardzo nie interesuje. Win, ty zrób coś. Nie. Bo to jest najgorsze. No. To jest 7. Plus 7 za trzecie miejsce, lol. Jestem zawiedziony, ale za to sobie kupimy skina. To jest bita może.
We are one.
Bita.
I fight for my ancestors.
No chyba jestem już zadowolony. Myślę. No w sumie lepszy Frank niż nic, ale Dobra, wygramy. Mam. Sorry, że może słyszycie mój taki głos, ale jestem chory. Nie! Nie to, nie to! O nie, wszyscy mnie rozwalili pewnie. To było pewne. Dobrze. Cristiano Ronaldo, weź przestań. Aha, i tak masz szansę. Zaraz zetniesz. Chyba tyle. No mają 5 cubów, musimy coś zrobić, na przykład
Nie,
Rico, weź te cuby, bo jak nie, to cię po prostu walnę ze złości. No weź te cuby. Nie. O nie. Serio, to parę. Piąte. Piąte. Aha. Nie.
Player one, get ready.
To jest fajne. Na koniec sobie zagramy może. Na koniec tylko.
Woo! Let's go! Time to move to the boombox groove.
Tak. Brock to jest najgorsza rzecz. Tym Błażejem grać.
Game on!
Niestety błaga, żeby takim Błażejem.
Dobra, to była podwójna rakieta 3 za 3500 może. O! Holy shit. Aha. Aha.
Don't do that.
No! Błażej! Nie! Nita!
Oh, you're so lucky.
O nie, jeszcze ta Piper w takich tarapatach. Krowy. Nie, nawet nie skaczaj. Nawet nie skakuj tam. No szybko. Szybko.
Let's go.
Co?
Woo! Take the L. Move those feet to the boombox.
Chła. Bomba B!
For real?
Aha. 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 Ej, co? Ej, teraz to.
It's time to level up.
Dobra. Czekajcie. Zostawcie łapeczkę w górę, jak ten Rico. Kliknijcie ten czerwony przycisk, jak tutaj ta ranga diabła. No właśnie, skoro już mówimy o czerwonym, to kliknijcie czerwonego suba i przypnę wam serduszko, jak napiszecie w komentarzach hashtag megabox udany. No to przypnę wam serduszko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!